Witam serdecznie na obozie Skills Camp Only Futbol w Zakopanem. Ja nazywam się Kamil Lupa, jestem trenerem techniki. Dziś mam okazję podsumować w takim małym naszym cyklu z kamerą wśród zawodników i jednej zawodniczki. Zacznijmy od tego, że przedstawimy wszystkich po kolei naszych dzisiejszych odważnych uczestników, którzy będą się dzisiaj wypowiadać.
Ja jestem Franek.
Ja jestem Tymek.
Jestem Antosia.
Ja Oskar.
Mamy już przedstawioną całą listę naszych zawodników. Można powiedzieć, że to są nasi najmłodsi uczestnicy z rocznika 2010 i 2011. Może zaczniemy troszkę od pytania pierwszego. Co nam się podobało na obozie? Może tak od bardziej, można powiedzieć, spraw organizacyjnych. Zaczniemy od naszej Tosi.
Treningi były bardzo wymagające, bardzo fajne, ciężko było, bardzo fajni trenerzy byli, no i fajne w ogóle tak treningi.
Super. Następny będzie nasz Tymek.
Obóz jest bardzo fajny, wymagające treningi.
Okej. Oskar, co nam powiesz?
Ja powiem, że treningi są bardzo długo, ale wymagające trenerzy, ale wiele można się nauczyć na tym obozie i ogólnie jest tak.
Super. I nasz Franek.
No, treningi są bardzo wymagające, trenerzy też są intensywni, wymagają bardzo dużo i można się wiele nauczyć.
Okej, są jeszcze treningi, ale też jeszcze w środę byliśmy na małej wycieczce. Zapytamy o nasz wyjazd na termy, jak nam się podobało, czy taka forma regeneracji jest potrzebna piłkarzom. Zacznijmy od Tosi.
Tak, bardzo potrzebna od tych treningów. Naprawdę bardzo fajnie było. Zjeżdżaliśmy na różnych zjeżdżalniach, kąpaliśmy się w bardzo ciepłej wodzie i było naprawdę bardzo fajnie.
Dobrze, dalej.
No, też zjeżdżaliśmy na wielu zjeżdżalniach, kąpaliśmy się w basenie.
Okej, która zjeżdżalnia była najfajniejsza?
Dla mnie zdecydowanie żółte, dlatego że było najwięcej fredy.
Też jaką mogę potwierdzić, że żółta mi się najbardziej podobała. Jeszcze Oskar nam powie, która zjeżdżalnia mu się najbardziej podobała?
I też żółta. Myślałem, że zrobię tak jak skoczek narciarski, że polecę, a nie spadnę w dół.
Okej, i dobrze. Obóz obozem, ale później wracacie do domu. Jakie macie później plany, wakacje, jakieś wyjazdy jeszcze? Franek?
Ja od razu jak wrócimy z obozu, to jadę na Węgry.
Gdzie na te Węgry?
Na Hajdúszoboszló.
Okej. Tymek?
Ja jak wrócę z obozu, to pojadę na tydzień do domu, a potem pojadę do hotelu przy granicy polsko-czeskiej.
Polsko-czeskie. Mamy ciekawe kierunki. Tosia?
Ja po obozie Only Futbol pojadę z moją drużyną KKS Katowice na własny obóz z naszego klubu, z mojego.
Oskar, jakie plany?
Ja jeszcze nie wiem, gdzie pojadę, ale na pewno gdzieś pojadę.
Super, dobrze. Można powiedzieć jeszcze kolejne pytanie. Co wam się tutaj, można powiedzieć, tak naprawdę takie pozytywne zaskoczenie, co wam tak utkwi w pamięci? Zacznijmy od Tosi, jak zawsze.
No najbardziej chyba te treningi takie, trenerzy na pewno, w domu na pewno zrobię te treningi, postaram się właśnie zrobić te treningi, co były na tym obozie i powiem jeszcze raz, że bardzo fajny obóz jest.
Dobrze, zmienimy teraz, można powiedzieć, stronę. Tymek?
No też treningi, trenerzy. No.
Wymagający trenerzy?
Tak.
Dobrze, następny nasz Franek.
Ja na obozie na pewno wezmę do siebie 4 formy gry. Będę kontynuować dalej piłkę nożną i chcę się rozwijać.
Dobrze, i Oskar?
No, ja na pewno zapamiętam najbardziej chyba jeden moduł, technika. Nie. Tak, technika.
Co w tej technice możemy takiego, można powiedzieć, wyciągnąć, nauczyć się?
No, na pewno gry 1 na 1 i kiwanie się z przeciwnikiem.
Dobrze. Ja ze swojej strony bardzo chciałem podziękować wszystkim uczestnikom i odważnym, można powiedzieć, uczestnikom naszego dzisiejszego wywiadu z kamerą wśród zawodników. No i takie standardowe pytanie, czy w następnym roku wybierzecie się na obóz? Tosia?
Ja myślę, że przyjadę na obóz, na pewno z koleżankami i na pewno się postaram. Przyjadę.
Oskar?
Ja chyba się jeszcze zastanowię.
Dobrze. Tymek?
Ja chyba pojadę, ale jeszcze nie wiem.
I nasz Franek.
Ja pojadę, żeby rozwijać swoją karierę.
Karierę. A w jakim klubie chciałbyś grać jak najbardziej?
W Juventusie.
Dobrze, Tymek?
Barcelona.
Barcelona. Tosia?
Ja chyba albo Liverpool, albo Paris Saint-Germain.
Wiem, że Paris Saint-Germain ma sekcję kobiet, a Liverpool ma?
Ma.
Ma. I Oskar?
Ja też Barcelona.
Dobrze. Jeszcze raz bardzo dziękuję i dziękujemy bardzo. Pa.